Otwieram 12. sesję Rady Gminy Łanięta. Na wstępie witam pana wójta gminy Tomasza Szczęsnego. Witam państwa radnych, witam sołtysów, zaproszonych gości. Na sali jest kworum, na 15 radnych obecnych jest 15. Obrady są prawomocne do realizacji porządku obrad i podejmowania uchwał. Wójt gminy Łanięta wystąpił z pisemnym wnioskiem w dniu 7 października 2019 roku o zwołanie sesji w trybie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 506, 1309, 1696. Porządek obrad został ustalony przez wójta gminy Łanięta i wszyscy radni go otrzymali wraz z zaproszeniem. Przechodzimy do punktu drugiego porządku obrad, rozpatrzenie projektów uchwał. Podpunkt A w sprawie zmian budżetu gminy Łanięta na 2019 rok. Projektu uchwały był omawiany na wspólnym posiedzeniu Komisji Rady Gminy. Czy Państwo radni mają jeszcze jakieś pytania do przedstawionego projektu? Nie widzę. Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za, przeciw czy wstrzymuje się za przyjęciem projektu uchwały? Pani radna Elżbieta Gospodarowicz.
Jestem za.
Pan radny Dominik Ruszyński.
Jestem za.
Pan radny Paweł Małas.
Jestem za.
Pani radna Beata Maćczak.
Jestem za.
Pani radna Anna Matusiak.
Jestem za.
Pani radna Monika Matusiak.
Jestem za.
Pan radny Jacek Marszał.
Jestem za.
Pan radny Zdzisław Michalski.
Jestem za.
Pan radny Mirosław Oleracki.
Wstrzymuję się.
Pan radny Radosław Pawlak.
Za.
Pan radny Artur Rędzikowski. Jestem za. Pani radna Małgorzata Szczęsna.
Jestem za.
Pani radna Marzena Wojtalik.
Jestem za.
Pan radny Wiesław Woźniak.
Jestem za.
Pani radna Bożena Ziółkowska.
Jestem za.
Dobrze, dziękuję.
Głosowało 15 radnych, za przyjęciem projektu uchwały było 14 głosów, przeciwnych 0 i wstrzymujących 1. Rada Gminy w głosowaniu jawnym przyjęła uchwałę nr 12/97/2019 w sprawie zmian budżetu gminy Łanięta na 2019 rok. Przechodzimy do podpunktu B w sprawie uchylenia uchwały nr 9/84/2019 Rady Gminy Łanięta z dnia 28.06.2019 roku w sprawie zamiaru zmiany siedziby przedszkola lokalnego imienia Kubusia Puchatka w Łaniętach. Projekt uchwały był omawiany na wspólnym posiedzeniu Komisji Rady Gminy. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za, przeciw czy wstrzymuje się za przyjęciem projektu uchwały? Pani radna Elżbieta Gospodarowicz.
Jestem za.
Pan radny Dominik Ruszyński.
Jestem za.
Pan radny Paweł Małas.
Jestem za.
Pani radna Beata Maćczak.
Jestem za.
Pani radna Anna Matusiak.
Jestem za.
Pani radna Monika Matusiak.
Jestem za.
Pan radny Jacek Marszał.
Jestem za.
Pan radny Zdzisław Michalski.
Jestem za.
Pan radny Mirosław Oleracki. Pan radny Radosław Pawlak.
Jestem za.
Pan radny Artur Rędzikowski. Jestem za. Pani radna Małgorzata Szczęsna.
Jestem za.
Pani radna Marzena Wojtalik.
Jestem za.
Pan radny Wiesław Woźniak.
Jestem za.
Pani radna Bożena Ziółkowska.
Jestem za.
Dobrze, dziękuję. Głosowało 15 radnych. Za przyjęciem projektu uchwały było 15 głosów, przeciwnych 0 i wstrzymujących 0. Rada Gminy w głosowaniu jawnym przyjęła uchwałę nr 12/98/2019 w sprawie uchylenia uchwały nr 9/84/2019 Rady Gminy Łanięta z dnia 28.06.2019 roku w sprawie zamiaru zmiany siedziby przedszkola lokalnego imienia Kubusia Puchatka w Łaniętach. Przechodzimy do podpunktu C w sprawie zatwierdzenia planu pracy kontroli Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Łanięta na drugie półrocze 2019 roku. Projekt uchwały był omawiany na wspólnym posiedzeniu Komisji Rady Gminy. Czy są jeszcze pytania lub uwagi do przedstawionego projektu? Jeżeli nie ma, przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za, przeciw czy wstrzymuje się za przyjęciem projektu uchwały? Pani radna Elżbieta Gospodarowicz.
Jestem za.
Pan radny Dominik Ruszyński.
Jestem za.
Pan radny Paweł Małas.
Jestem za.
Pani radna Beata Maćczak.
Jestem za.
Pani radna Anna Matusiak.
Jestem za.
Pani radna Monika Matusiak.
Jestem za.
Pan radny Jacek Marszał.
Jestem za.
Pan radny Zdzisław Michalski.
Jestem za.
Pan radny Mirosław Oleracki.
Jestem za.
Pan radny Radosław Pawlak. Pan radny Artur Rędzikowski. Jestem za. Pani radna Małgorzata Szczęsna.
Jestem za.
Pani radna Marzena Wojtalik.
Jestem za.
Pan radny Wiesław Woźniak.
Jestem za.
Pani radna Bożena Ziółkowska.
Jestem za.
Dobrze, dziękuję. Głosowało 15 radnych. Za przyjęciem projektu uchwały było 15 głosów, przeciwnych 0 i wstrzymujących 0. Rada Gminy w głosowaniu jawnym przyjęła uchwałę nr 12 na 99 na 2019 w sprawie zatwierdzenia planu pracy kontroli Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Łanięta na drugie półrocze 2019 roku. Przechodzimy do podpunktu D w sprawie zatwierdzenia planów pracy stałych Komisji Rady Gminy Łanięta na drugie półrocze 2019 roku. Projekt uchwały omawiany był na wspólnym posiedzeniu Komisji Rady Gminy. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma uwag, przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za, przeciw czy wstrzymuje się za przyjęciem projektu uchwały? Pani radna Elżbieta Gospodarowicz.
Jestem za.
Pan radny Dominik Kruszyński.
Jestem za.
Pan radny Paweł Małas.
Jestem za.
Pani radna Beata Maćczak.
Jestem za.
Pani radna Anna Matusiak.
Jestem za.
Pani radna Monika Matusiak.
Jestem za.
Pan radny Jacek Marszał.
Jestem za.
Pan radny Zdzisław Michalski.
Jestem za.
Pan radny Mirosław Oleracki. Pan radny Radosław Pawlak.
Jestem za.
Pan radny Artur Rędzikowski. Jestem za. Pani radna Małgorzata Szczęsna.
Jestem za.
Pani radna Marzena Wojtalik.
Jestem za.
Pan radny Wiesław Woźniak.
Jestem za.
Pani radna Bożena Ziółkowska.
Jestem za.
Dobrze, dziękuję. Głosowało 15 radnych. Za przyjęciem projektu uchwały było 15 głosów, przeciwnych 0 i wstrzymujących 0. Rada Gminy w głosowaniu jawnym przyjęła uchwałę nr 12 na 100 na 2019 w sprawie zatwierdzenia planów pracy stałych Komisji Rady Gminy Łanięta na drugie półrocze 2019 roku. Przechodzimy do punktu trzeciego. Zakończenie obrad 12. sesji Rady Gminy. Zamykam obrady 12. sesji Rady Gminy Łanięta. Dziękuję Państwu za obecność i udział w głosowaniach.